Siemano widzowie, ja jestem Wilkuu22 i witam was na nowej serii z Minecrafta Endzio. Tak, oczywiście na początek możecie zostawić subika i lajka i zapraszam do oglądania. I widzowie tak, Endzio jest w kopalni i na tym serwerze moim już troszeczkę grał i ma diamentowy kilof, bo grał na tym właśnie tutaj serwerze. No i właśnie teraz będzie sobie kupować działkę za 2 staki bloków diamentów. I idziemy zobaczyć, co u niego. No, widać, że kopie, kopie, ciągle kopie. Siema Endzio, ja ci nie przeszkadzam. Idę sobie. Widzowie, Endzio odkrył, że na box PvP, właśnie Endzio odkrył, że na box PvP jest generator bloków diamentów. I pewnie Endzio się mega z tego cieszy. I właśnie, widzowie, minęło te 5 minut później i Endzio już sobie uzbierał na działkę na moim serwerze. No chodź Endzio, ja ci pokażę, gdzie są działki. No to tutaj, za mną. Ja prowadzę, jak chcesz, to możesz mi tutaj dać. Dobra. Jeszcze jeden. I dziękuję. I już tego, i chodź. Nawet już w dobrym kierunku idziesz. I zauważyłem, że u Endzia po prostu nogi się nie ruszają, więc to jest mega dziwne. No to chodź, Endzio, idziemy. I tu działka jest na sprzedaż. I proszę bardzo, ja cię wpuszczam na tą działkę. I możesz się cieszyć i tu możesz budować. I widzowie, tak, Endzio zbiera materiały na swój domek, a domek powstaje w drugim odcinku, który się pojawi za tydzień, w weekend, więc polecam zasubskrybować z dzwoneczkiem. No i widzowie, ja jestem Wilkuu22 i widzimy się w kolejnym odcinku na kanale. Do zobaczenia, cześć. Widzowie, jeszcze Endzio chciał się pożegnać, więc no, teraz możemy już pożegnać tak po prostu cały odcineczek. No i to będzie koniec, papa. Pa.